Hej, witam Was serdecznie. Słuchajcie, nagrałam Wam ostatnio nowy sylwestrowo-noworoczny filmik i oczywiście inteligentna ja zapomniałam o najważniejszym. Nie nagrałam Wam na końcu życzeń noworocznych. Uświadomiłam sobie to oczywiście w momencie, kiedy skończyłam nagrywać i zaczęłam składać sprzęt i przez chwilę jeszcze się zastanawiałam, czy go nie rozłożyć na nowo i nie nagrać jeszcze jednej części, a potem to złączyć, ale później sobie pomyślałam, że w sumie to nie jest zły pomysł, żeby nagrać Wam taki dodatkowy sylwestrowy bonusik, zatem jestem na chwilkę. I słuchajcie, ja wiem, że ten rok był dla nas wszystkich bardzo, bardzo trudny. Wiem, że niektórzy z Was musieli pożegnać swoich przyjaciół, swoją rodzinę. Wiem, że niektórzy z Was potracili pracę, a część z Was musiała zamknąć swoje działalności. Jest mi bardzo przykro z tego powodu. Natomiast mam nadzieję, że mimo wszystko uda Wam się znaleźć w tym roku jakąś odrobinę szczęścia, jakieś dobre wspomnienia. Być może ten czas zamknięcia w domach był dla Was okazją do tego, aby lepiej lub na nowo się poznać w swojej rodzinie, aby dowiedzieć się o sobie czegoś więcej, aby się dotrzeć w pewien sposób. Starajmy się widzieć w życiu pozytywy. Ja jestem typowym optymistą, aczkolwiek bardzo realnie patrzącym na świat i zdaję sobie doskonale sprawę z tego, że życie wcale nie jest łatwe, jak wiele problemów nas w życiu spotyka i jak trudno jest sobie nam z nimi często poradzić. Natomiast uważam, że mimo wszystko powinniśmy skupiać się właśnie na tych pozytywnych rzeczach, które w naszym życiu się wydarzają i to, co nas spotyka i to, co nas otacza, a mniej przejmować się wszystkimi tymi złymi rzeczami, zwłaszcza bardzo drobnymi, które są do odwrócenia lub nie mają większego znaczenia w naszym życiu. I tak powiem szczerze, że dla mnie też pierwsza połowa roku była dość trudna. Potem, gdy przyszła pandemia i trzeba było sobie poradzić z nowymi problemami, trzeba było nauczyć się żyć w obecnej sytuacji i rozwiązywać różnego rodzaju problemy większe lub mniejsze dotyczące naszych dzieci, dotyczące naszej szkoły, dotyczące naszej pracy i wszystkiego naokoło.
Ale potem przyszły wakacje, taka chwila odprężenia, chwila zadumy, czasu na spokojne przemyślenia, co dalej i co jeśli, bo zdawaliśmy sobie sprawę, że sytuacja może się powtórzyć. I potem powiem Wam, że już było dużo lepiej i teraz w tych ostatnich 4 miesiącach powiedziałabym nawet, że ja powoli zaczęłam tak naprawdę, naprawdę rozkwitać. I w październiku miałam urodziny 35, więc śmieję się teraz, że życie zaczyna się po 35 roku życia. Nie, śmieję się, wiecie, słuchajcie, bo to jest naprawdę jeszcze młody człowiek, taka osoba, która ma 30 plus, 40 plus, 50 plus. Natomiast po prostu wiecie, jak jest młodym ludziom się wydaje, że jak ktoś ma 30 lat, to już stary jest, nie? No to tak śmiesznie czasami brzmi, po prostu słuchajcie, ja tak patrzę i ja się czuję na 20 parę. Ja się zatrzymałam gdzieś tam na powiedzmy 24 roku życia, <laughs> a po prostu ktoś mi mówi, że Boże, to ile ty masz lat? Okej. Natomiast słuchajcie, w nowym roku życzę Wam właśnie takiego rozkwitu. Wam wszystkim. W nowym roku życzę Wam przede wszystkim dużo, dużo zdrowia, bo to jest najważniejsze i bez zdrowia nie mamy niczego. W dalszej kolejności życzę Wam spełnienia wszystkich marzeń, dotarcia do wyznaczonych sobie celów, ogromnego samozaparcia, aby do tego celu dążyć, bo wiecie, wyznaczenie sobie celu samo w sobie to jest dopiero początek naszej drogi. Natomiast to, jak wiele my poświęcimy i jak wiele właśnie tego samozaparcia będziemy w sobie mieć, żeby do tego celu dążyć, to dopiero to nam utoruje tą drogę właśnie, abyśmy mogli dotrzeć tam, gdzie chcemy i czego sobie życzymy. Dlatego mam nadzieję, że właśnie tak będzie w Waszym życiu. Życzę Wam samych pomyślności w tym 2021 roku. Życzę Wam samych sukcesów, życzę Wam rozwoju osobistego i każdego innego, jaki tylko sobie wymarzycie. Naprawdę wszystkiego, wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że kolejny rok będzie dla Was lepszy niż ten, który właśnie mija. Mam nadzieję, że spotkamy się wszyscy zdrowi, cali, w dobrych nastrojach. No i cóż, i życzę Wam udanej zabawy. Jeśli nawet gdzieś tam siedzicie sami w domu, to poczytajcie dobrą książkę, pooglądajcie fajny film, pograjcie w gry ze swoimi dziećmi, porysujcie coś chociażby, zróbcie cokolwiek tylko chcecie, coś takiego, co pozwoli Wam się odprężyć i wejść w nowy rok z pozytywną maksymalnie energią. A ja wysyłam Wam moc uścisków i dużo pozytywnych fluidów. Życzę Wam jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym 2021 roku i do zobaczenia już w przyszłym roku.